Cześć.
Ten uśmiech, film pod tytułem Blacha.
Cześć. Blacha.
Ale. Krawcu, teraz uśmiechnij się, jesteś w ukrytej kamerze. Te. Dobry Krawcu, dobry, rób pracy, brat, tak, ładnie, ładnie, tak.
Pracę szkoła mu płaci. Szkoła, a temu to płaci podwójnie szkoła.
A, róbcie, emeryturę dostaniecie, ta, pierdol, pierdol, te.
Od szkoły. A ja co robię?
Ale, Hampelman.
Tak pracuję.
Który młody weź?
Oto, proszę Państwa, komunistyczny przykład przodownika pracy, który zmierza.
Wiecie co?
To nie wiem, ma.
Siednijmy se.
Siednijmy się, co będziemy?
Sobie stać.
O! Leześ ty nie pasuje.
Ale kurwa, zobacz, jak to się dzieje.
Młotka se weź.
Dobry młotek.
Za moc go, żeby się nie spocił.
Woda się nie chyta. Dobry młotek.
Się zgrzął.
TheSekus, kurwa!
Gdzie?
Tu i tam i tu.
No pierdolicie, bo ślepy.
Tak jej to, żeś wiedział, gdzie bić. Żeś równo. No.
Ej, co my będą?
Trzeba było przyjść wcześniej.
Reżyser teraz z blachą w ręku.
Mówił, że ten. Powiedział tam, że...
A coś ty gadał, że idziesz na internet?
No,
Już, już, już.
Ładnie, ładnie.
Ładnie? Trzyma ładnie.
Trzymaj no równo.
Równo trzymam.
dobra, gdzie bić?
Nie po palcach.
Oto pracownik, który pracuje dla szkoły i szkoła mu za to płaci. Jebie za ducha.
Nad szyi, nad głowy.
Jest kafar z niego.
Kafar przodowy.
Dobra, będzie dobrze.
Kafar przodowy.
Będzie dobrze.
No będzie dobrze.
Kończymy film. Dalszy ciąg filmu Warsztaty Blacha pod tytułem Film Blacha będzie za pół godziny.